Cytuję, mam 19-letnią córkę. Piękna dziewczyna, ale zachowuje się wobec mnie czasami jak pięciolatka. I potrafi przyjść, rzucić się na mnie w momencie, kiedy ja tam leżę gdzieś tam na jakimś fotelu. I dla mnie to jest trudne, tak? Bo moje ciało reaguje. We mnie jest to takie instynktowne, tak? Jak w żaden sposób nad tym nie panuje. Nie wiem, jak mam jej powiedzieć, żeby ona tego nie robiła. Jeżeli też nie podchodzimy do tego z odpowiednim wyważeniem, to zaraz ktoś powie, ale to pedofil. No nie! I myślę, że to są takie rzeczy, o których pewnie się słyszy raz w życiu. Ojciec jest w stanie zejść aż do takiej głębi szczerości, powiedzieć: Pomóżcie mi. Dzieci zostają z matką, bo sąd uważa, że tak jest lepiej. Chociaż wcale nie musi tak być. Prawa ojca są też gdzieś tam ograniczone i faceci rzeczywiście szukają ratunku. Dlaczego jest tak, że ja mogę swoje dzieci widzieć raz na dwa tygodnie? Ja nie zrobiłem nic złego. Czy da się być ojcem, alkoholikiem? Nie moje doświadczenie, ale doświadczenie mojego bliskiego przyjaciela jest takie, że. No da się, tak? Tylko z tego alkoholizmu trzeba wyjść przynajmniej na tyle, żeby go nie pielęgnować w domu. Mamy odpalone wszystko, tak? Podobno. Możemy, możemy nawijać. No dobrze, to bardzo proszę. Wersja zero. Dzień dobry, panie Jarku. <laughs> Dzień dobry, pani Mikołaju. Miło mi się widzieć z panem dzisiaj. Ojcostwo bez niedomówień, odcinek zero. Mikołaj dolny pomysłodawca, wydawca. Cześć. Bardzo mi miło. Fajnie, że się udało. Fajnie, że żeśmy wreszcie to zaczęli popychać do przodu. Ojcostwo bez niedomówień. To. Czyli ojcostwo do tej pory było trochę według ciebie niedomówione, rozumiem. Co będziemy domawiać? To znaczy, to nie tak, że coś jest niedomówione, nie? To tylko, że są jednak takie tematy, o których ciężko nam rozmawiać. I o których jeszcze nie rozmawiamy. Pomimo tego, że... I podcastów, warsztatów, materiałów, spotkań dla mężczyzn w ciągu ostatnich lat zrobiło się całkiem sporo. Dużo z nich jest naprawdę bardzo fajnej jakości i warto z nich korzystać. No to są jednak tematy tabu, o których nie rozmawiamy i które gdzieś tam na przykład w przestrzeni jakichś forów dla mężczyzn pojawiają się i często zostają bez odpowiedzi albo te odpowiedzi są mało konkretne i niewystarczające. Tak, zapytałem Cię, co będzie najważniejszym wyróżnikiem tego, tego podcastu. Powiedziałeś, że szczerość tych rozmów. Tak, tak, tak. Co to tak. będą za tematy? To jest znaczy... kluczowe, bo znaczy... trochę zacząłeś krążyć. No, bo... oczywiście. Przede wszystkim mówiąc o tym, że szczerze, to znaczy nie chcemy rozmawiać z naukowcami, to znaczy nie chodzi o to, żebyśmy tutaj w czasie tych, tych naszych spotkań rozmawiali o tym, jak to w teorii powinno wyglądać, zapraszali tutaj psychologów, psychiatrów, seksuologów, nie wiem, neurologów, wszystko jedno kogo i prowadzili tutaj jakieś rozmowy takie, takie naukowe, co to mężczyzna powinien zrobić. Ale chcemy rozmawiać z ojcami i o tym, jak oni przeżywają pewne treści, pewne rzeczywistości. No i chyba warto zacząć od początku. To znaczy, pomysł na to, żeby taki podcast robić, ma kilkadziesiąt lat. Bo zrodził się u mnie gdzieś, no, grubo ponad 20 lat temu, na jakimś pierwszym takim spotkaniu dla, dla ojców w Kazimierzu Biskupim gdzie któregoś wieczoru padło właśnie takie zdanie pod tytułem słuchajcie, ale co ja mam zrobić? I to było zdanie, które dla mnie było absolutnym szokiem. Ja wtedy miałem dwójkę dzieci w wieku tam 1-3, mniej więcej 1-4. Natomiast gość opowiadał o swojej relacji z 19-letnią córką i mnie to po prostu powaliło. I o tym chciałbym, żebyśmy rozmawiali, tak? Znaczy o takich rzeczach, o których... O których Mężczyźni nawet, jeżeli rozmawiają, to rozmawiają face-to-face, face, nie wiem, po szóstym piwie, tak, bo przed szóstym piwem nie są w stanie. No tak, my tutaj akurat mamy kubki z kawą, nie z piwem, więc rozumiem, że nie poruszymy tego. Tego klu, tego tak. wiesz, tego, tego mięsa takiego dogłębnego, czy jednak wyciągniesz nam coś tutaj na, na plan pierwszy? To znaczy, po, powiedzmy o tej sytuacji, która się wtedy wydarzyła, mm -hmm. tak? No, żeśmy wieczorem rzeczywiście siedzieli i to nie, nie siedzieliśmy przy piwie, siedzieliśmy przy jakiejś tam fajnej herbacie, jakimś fajnym cieście, jakby ktoś kiedyś był w Kazimierzu Biskupim to piekarnia, to jest mistrzostwo świata, tam po prostu trzeba wyjść. Po prostu trzeba wyjść. Koniec świata, mała miejscowość, ale, ale piekarnia jest po prostu powalająca na kolana. Więc siedzieliśmy przy kawie i przy tam jakimś cieście i właśnie kolega powiedział, słuchajcie, cytuję, tak, mam dziewiętnastoletnią córkę. Piękna dziewczyna, naprawdę piękna dziewczyna, ale zachowuje się wobec mnie czasami jak pięciolatka. I potrafi przyjść i rzucić się na mnie po prostu w momencie, kiedy ja tam leżę gdzieś tam na jakimś fotelu, czy tam na jakimś łóżku oglądam telewizję. I dla mnie to jest trudne, tak? Bo moje ciało reaguje. Mówi, ja nie wiem, co mam z tym zrobić. I myślę, że to są takie rzeczy, o których to, to pewnie się słyszy raz w życiu, nie? Że, że, że mężczyzna jest w stanie zejść aż ojciec jest w stanie zejść aż do takiej głębi szczerości powiedzieć pomóżcie mi. Bo, bo ja nie wiem, tak? To, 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 jest, to, jest, to jest, We mnie jest po prostu to takie no, instynktowne, tak? Jak w żaden sposób nad tym nie panuje. Nie wiem, jak mam jej powiedzieć, żeby ona tego nie robiła. Tutaj nie wiem. Rzeczywiście, tu czuję te, to hasło nie, bez niedomówień. Tu nie ma niedomówień. W sensie jest sytuacja czarno, czarno na białym, ale taka, że ja łapę, łapię się za głowę. Tak tak, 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 tak. Dlatego, że wiesz, no to jest w ten sposób, że jeżeli yy, nie jesteśmy w tym szczerzy, jeżeli też nie podchodzimy do tego z odpowiednim wyważeniem, to zaraz ktoś powie: ale To pedofil. No nie! No po prostu nie, tak, to jest facet, który ma, yy, nawet, nawet, nawet trudno powiedzieć, że to kłopot, tak, on jasno mówi, słuchajcie, moje ciało reaguje, tak, nie ja, ja tego nie chcę, ja wiem, kim jest ta dziewczyna, tak, że to jest po prostu moja córka i ja tego nie chcę, ja nie chcę tego w ten sposób przeżywać, nie chcę tego tak doświadczać. I to są takie trudności, tak, to jedna z takich rzeczy, o których, o których myślałem, która mi towarzyszy przez całe moje ojcostwo, ja też z dużą, z dużą uwagą podchodziłem do tego okresu, kiedy moje córki dorastały, mam trzy córki, nigdy nie miałem takiej sytuacji, znaczy moje relacje z dziećmi są trochę chłodniejsze, <laughs> Także nie, tak, tak. nie doświadczamy Dzieci tego. Nie, nie rzucają się na ciebie. Dzieci się raczej na mnie nie rzucają. Znaczy, dzisiaj jakieś tam 2-3 latki to zdarza im się, że tam się przykleją mi do nogi, natomiast, natomiast nie, ze, ze, ze swoimi dzieciakami mam trochę inną relację. One też już nie są w wieku 19 lat, bo co prawda najmłodsza córka ma 16, ale najstarsza ma 29, więc no to są zupełnie, zupełnie, inne, zupełnie inne rzeczy. Krótka przerwa. Jeżeli nadal słuchasz naszej rozmowy, to znaczy, że cię zainteresowała, dlatego zapraszam cię i zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, również do zalajkowania tej rozmowy i skomentowania jej, jeśli uważasz, że jest tego warta. Wracamy. Okay, po powiedzmy jeszcze o tematach pozostałych, takie trzy, które przede wszystkim jakoś... Od razu masz na myśli, kiedy na pewno będziemy sobie pierwsze trzy. Odcinki, znaczy ta seksualność w różnych aspektach, tak? No, nie tylko w aspekcie dzieci, nie tylko w aspekcie ja, moja żona czy moja partnerka, bo to też jest to, o czym chcemy rozmawiać, tak? Chcemy rozmawiać o wszystkich rodzajach ojcostwa. I ojcostwie naturalnym o ojcostwie zastępczym i też ojca, którzy wychowują dzieci samotnie. Ale także o tych ojcach, któremu tą to, to możliwość odebrano. Tak? No to też jest taki temat, który, e, który w polskich mediach e, jest jakoś obecny, ale bardzo mar marginalizowany. Także jednak sądy decydują. To panowie, wy się nad nie nadajecie na ojców. To, no, ojcowie to... zostają z tymi tematami często sami. Czasami się dzielą w, w social mediach. Czasami widzę takie komentarze, czy takie... Zaproszenia do tego, żeby ten temat gdzieś poruszyć, gdzieś o tym rozmawiać. Natomiast to jest takie. Nie. Znaczy masz takie poczucie, jak myślisz o tym temacie, to, to się nie, nie sprzeda. No, jak kobieta ma takie problemy, to tak, no ale wiesz, facet sobie musi poradzić z tym i tyle. No tak, to, to, to rzeczywiście facet sobie musi poradzić. Pytanie, czy musi? No Powiem w ten sposób, że to też jest moje doświadczenie z współpracy z Fundacją w Stanach Zjednoczonych. Polsko to jest Fundacja XXI wiecznego Ojcostwa albo Ojcostwa XXI wieku. To nam można tłumaczyć w dowolny sposób. Spotkałem się z Davidem Hirschem po raz pierwszy 8 lat temu. I on wtedy opowiadał o tym, jak wygląda Ojcostwo w Stanach Zjednoczonych. Tam ilość. Procentowo rodzin rozbitych i tego, że ojcowie wychowują nie swoje dzieci, albo nawet nie wychowują dzieci nie swoich partnerek, żon i tak dalej. Ten miszmasz, do którego Stany doprowadziły, jest olbrzymi. Ale on też właśnie pokazywał to, że ojcem może być każdy w każdej sytuacji i w każdej relacji. I dla mnie wtedy to było trochę abstrakcyjne, bo w Polsce ta sytuacja wyglądała inaczej. Ale przyglądałem się, jak to się rozwija. I w ciągu 8 lat bardzo dogoniliśmy stany. Bardzo dużo jest takich sytuacji, gdzie mąż wychowuje już nie swoje dzieci, tylko dzieci z pierwszego związku, wychowuje swoje dzieci, ale swoje dzieci wychowuje na odległość. Także tutaj jest po prostu przestrzeń do tego, żeby pogadać. No i cała kwestia prawa, tak. Kiedy no, bywa taki, to. Nie można powiedzieć, że to jest standardne, bo to każdą sytuację trzeba oczywiście rozpatrywać w sposób indywidualny, że no, dzieci zostają z matką, bo sąd uważa, że tak jest lepiej. Chociaż wcale nie musi tak być. Prawa ojca są też gdzieś tam ograniczone. I faceci rzeczywiście szukają ratunku. Mówią, no ale, ale dlaczego? Dla, dlaczego jest tak, że ja mogę swoje dzieci widzieć raz na dwa tygodnie? Ja nie zrobiłem nic złego. Bo często tak jest, tak, że nie zrobiłem nic złego. Ale... A życie jest, jakie jest, tak? I, I to jest też taka rzecz, o której byśmy chcieli poga pogadać. I na pewno będziemy też sięgali do uzależnień e, takich, e, czy da się, da się być ojcem alkoholikiem, na przykład. Nie moje doświadczenie, ale doświadczenie mojego bliskiego przyjaciela jest takie, że no da się, tak? Tylko z tego alkoholizmu trzeba wyjść przynajmniej na tyle, żeby, żeby go nie pielęgnować w domu. Mm -hmm. Tematy, o których się nie rozmawia na co dzień. Tak to słyszę i tak to dla Was też przygotowujemy. Chcę na koniec jeszcze zapytać Cię tak od szczegółu do ogółu o Twoje wymarzone ojcostwo. Bo zakładam, że ten projekt, ten podcast, on myśląc o nim masz na pewno z tyłu głowy. Jakąś swoją wizję, jak cię znam, masz strategię na swoje ojcostwo. O, może w ten sposób powiem. Znaczy, <laughs> Co, Co jest to, tam trudno, na końcu? Trudno powiedzieć, że mam strategię na swoje ojcostwo. Ja swoje ojcostwo, no, tak jak mówiłem, realizuję ponad 30 lat w tej chwili, w sumie wobec piątki dzieci. Każde z nich jest zupełnie inne i każde z nich wymaga zupełnie innego podejścia. Mam też taką świadomość, że na przykład ze względu na pracę y, część tego mojego ojcostwa została po prostu zniszczona. Tak, mm -hmm. że, że był taki okres, kiedy wychodziłem do pracy przed godziną 8 rano, wracałem koło godziny 19 czy 20, no to, to przykład ojca nieobecnego, po prostu taki klasyczny, tak, i to trwało tam mniej więcej 2 lata czy 3 lata, to był... Okres, kiedy urodziła się moja średnia córka, no i moja relacja z nią na tym etapie była przyzerowa. Mhm. Przyzerowa. To oczywiście była próba jakiegoś tam kompensowania tego wakacjami, weekendami i tak dalej. Ale tak więc tutaj trudno powiedzieć o, takiej, o tym, że ja mam jakąś strategię. Moja strategia no, trochę się jakby wyczerpuje, bo dzieciaki już są dorosłe, i to jest też fajne, kiedy kiedy to ojcostwo zaczyna być relacją z dorosłymi ludźmi. Nie, nie tylko zmień pieluchy, przywieź zakupy i tak dalej, ale w tej chwili na przykład z najstarszą córką planujemy jej budowę mhm. domu, planujemy rzeczy, które ona gdzieś tam sobie już poukładała. I to jest fajne, to jest fascynujące, po prostu niesamowite jest, kiedy możesz uczestniczyć w czymś, w, w, w życiu dorosłego człowieka, którego w jakiś tam sposób ukształtowałeś. Jesteśmy bardzo podobni z, z Olą do siebie. Aż strach, jak bardzo. Ale ty swój dom tu tak budowałeś mocno samodzielnie. Co, to będzie tak samo? Mam nadzieję, że tu nie będzie tak samo, tak? Mhm. Bo ta budowa, którą, którą żeśmy prowadzili rzeczywiście z Kasią, była bardzo trudną budową. 23 lata już tam mieszkamy. Dom ciągle ma miejsca, które są nieskończone. Są oczywiście... Moją żonę dosyć irytuje, mnie trochę mniej, ale tak, to, to w ogóle była zupełnie inna ścieżka i coś zupełnie innego. Tutaj mamy nadzieję, że jednak trochę inaczej to będzie wyglądało i to się skończy szybszym sukcesem. Przedstawiliśmy Wam, mam nadzieję, to, co, czego będziecie mogli doświadczyć w ramach podcastu Ojcostwo bez niedomówień. Będziemy. Dla Was produkować kolejne odcinki, będziemy rozmawiać na tematy, które nie są codzienne, które nie są takie oczywiste, ale które będą nasze Ojcostwo wzmacniać i e, myślę, takie rozkładać na czynniki pierwsze. Myślę, że to jest naszym celem. Tak, tak, tak. Mam nadzieję, że to się uda. Do zobaczenia. Pa. Dziękuję Ci za wysłuchanie naszej rozmowy, naszego odcinka Zero podcastu Ojcostwo bez niedomówień. Jeżeli obejrzałaś, rozmowę, to przekaż ją swojemu mężowi. Jeżeli obejrzałeś, to mam nadzieję, że będziesz słuchał również kolejnych odcinków. Jeżeli uważasz, że nasza praca jest tego warta, zapraszam Cię do wsparcia naszych działań. Możesz to zrobić w zakładce Wesprzyj na naszym portalu siewca.pl. Link do tej zakładki znajdziesz w opisie tego filmu. Do usłyszenia.